Wieśmaka jednego, czekaj.
Co? Buongiorno.
Jednego wieśmaka.
Zapraszamy, zamawiamy jednego wieśniaka.
Wieśniak będzie, tak?
Das.
Jednego McRoyala.
Jednego makrela.
Jana?
A i tam wiem.
Maestro Grilled Mushrooms. Jednego.
To po włosku?
No.
Mason, mason? Maestro Masus. Jaki mak?
McCrispy powiedz pan.
McCrispy.
McCrispy będzie.
Tak.
Trzy razy jalapeno burger.
Trzy jalapeno burger.
Jalapeno burger, tak?
Tak, to jest
McDouble.
McDouble. Ale będzie jazda, dzisiaj będzie kurwa.
Jazda.
McFlurry KitKat.
McFlurry kiszka. Kiszki nie jem, to McFlurry kiszku.
KitKat, tak?
No, no, no.
Tak. Shake czekoladowy.
Shake czekoladowy. Co to jest? Kurwa, z czego to się kurwa robi? I wszystko, za, no dziękujemy za wszystko.